Siemanko, Rodzynek z tej strony, witam w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa. Dzisiaj mamy 6 stóweczek, no ostatnio nam niestety zabrało. Tak na start pamiętajcie, użycie sobie kodu Rodzynek, 10% do depozytu, 2 zł na start. No i oczywiście możecie zgarnąć sobie takie super skinki, Shadow Dodgersy dalej tutaj nie dropnięte, za 6 stówek, dwie dyszki wpłata, no i oczywiście inne skinki. Więc możecie coś sobie dropnąć, tutaj macie też paru wygranych z poprzednich giveawayów, więc gratuluję. No i co? No mamy 6 stóweczek, dzisiaj sobie zrobimy challenge do jakiejś fajnej kostki, więc musimy uzbierać 1260 zł i otworzymy sobie po prostu tą skrzyneczkę, zobaczymy, co poleci. Jakaś przyjemna kostka. No z 6 stówek mi się wydaje, że to nie będzie taki trudny challenge. To są te skrzynki procentówki, tak? Tak, dokładnie, są procentówki. 5% na tego breacha, ile ten breach jest warty? No nawet 5000. Może ten bridge warty. Myślę, że sobie spróbujemy to z dwa razy otworzyć. Może akurat siądzie? Stój, kurde. Już myślałem, że to siądzie. No tutaj jakby nam walnęła ta wupa, nawet to za 4 stówki to całkiem przyjemnie. No teraz już nie siądzie. To już widzę. Dobra, mam pomysł. Zróbmy sobie po prostu bitwę na Shermoodzie z tymi procentowymi skrzynkami. Jak piszę procent, wyświetlą się wszystkie, wyświetlą się wszystkie. Trzeba to jakoś dobrze rozgryźć. Ten Monster Pit, kurde, szkoda marnować na to procenty. Dajmy sobie tak. 1% Lora, 2%, 5% Breache 2 i 4% Lorkę. Myślę, że coś takiego na Sharemodzie, na 3 osoby. No kurde, albo to będzie mega szybki odcinek, albo coś siądzie, no chociaż dajmy jej samo, bo i samo lubi coś dropnąć. Taki gucik za 1500. No jeden dobry drop to jest już na zero ta bitwa. Więc dwa dropiki, dwa dobre dropiki by się przydały. Na początku są te mniejsze procenty, to jest chyba 2%. Tutaj niestety nic nie dało. A tu już są 5%, 5% i 4%, to tu już no lubi coś wylecieć z takich skrzynek. Okej. Ostatnia skrzynka 4% na lorkę. Chociaż jedna. Oj, oj, oj. To kompletnie nic nie poleciało z tych skrzynek. Ja mamy dwie dychy, więc chyba <laughs> mega szybki odcinek. <laughs> Chyba na buście. Polecił sobie z naklejkami. No to jest mega, no kurde, mega dobre są te wlepy za mniejszy budżet. No w ogóle ludzie tutaj dołączają. Także dzień dobry, nie trzeba nawet botów dodawać. Zobaczymy, czy tutaj wlepki oddadzą coś ciekawego.
No te wlepki są spoko, bo tutaj nawet no, trzy stóweczki mogą polecieć na tym buście. Raz to chyba widziałem właśnie te trzy stówki. No oczywiście nie dla mnie, no ale całkiem przyjemne są te bitewki. Dobra, no prowadzimy, tylko tutaj słabo. Zazwyczaj te... O, dobra, jest git. Te bitwy lepiej zazwyczaj dają. Trzy dyszki, no zawsze jakiś proficik. Kurde, no nie wiem, co teraz zrobić, tak szczerze. Ja bym chyba tą procentówkę poleciał. Nie wiem, czy to ma sens. 1%. No tutaj są jeszcze parę procent na te inne skinki, które też są mocne. No dawać, lecimy tak. No nie, dobra, nic tutaj nie poleciało. Niestety. Tak teraz kombinuję, co tutaj zrobić. O, za 11 zł. Taki Wasteland Case. A zrobimy sobie po prostu bitwę. Bitwę. Może z Recoil Case'em? Nie, dobra, coś droższego już. Boreal Case, dobra, już na maksa wyciśniemy ten budżet. Na trzy osoby standard mocno albo siada, albo nie siada. No, najwyżej będzie krótki odcinek. Raz mi się udało z małej kwoty zrobić fajną kostkę. No nie tym razem, no nie zawsze siada, ale czasami idzie naprawdę fajne skinki zrobić za małe kwoty. No raczej to przegraliśmy. No, bitwa i tak na minus, więc co, no dzisiaj taki szybki odcinek. Pamiętajcie, użyjcie sobie kodu rodzynek, może wam się uda z jakiejś stówki zrobić fajną kostkę. 10% do depozytu oczywiście macie dodatkowo, więc zawsze większy budżet. No i dodatkowo możecie wygrać sobie takie fajne skinki i wpłacając swoim kodem, więc myślę, że warto. Zostawcie komentarz z jakąś bitewką, jeżeli chcecie zgarnąć skinka. No i co? Oczywiście like, sub obowiązkowo. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.